Witam wszystkich na kolejnym odcinku Wspaniałości z Nieba. Wiecie, że wspaniałości z nieba przychodzą do naszego życia przez Boże Słowo, przez czytanie, studiowanie Bożego Słowa. Wtedy do naszego życia przychodzą same wspaniałości z nieba. A więc przeczytamy dzisiaj fragment Bożego Słowa. Skupimy się dzisiaj na tekście z listu świętego Jakuba. Przeczytam pierwszy rozdział tego listu, wersety od 2 do 8 i zastanowimy się, jakie to wspaniałości z nieba dzisiaj z tego tekstu do naszego życia Bóg chce włożyć. A więc czytam. Poczytujcie to sobie za najwyższą radość, bracia moi, gdy rozmaite próby przechodzicie, wiedząc, że doświadczenie wiary waszej sprawia wytrwałość. Wytrwałość zaś niech prowadzi do dzieła doskonałego, abyście byli doskonali i nienaganni, nie mający żadnych braków. A jeśli komuś z was brak mądrości, niech prosi Boga, który wszystkich obdarza chętnie i bez wypominania, a będzie mu dana. Ale niech prosi z wiarą, bez powątpiewania. Kto bowiem wątpi, podobny jest do fali morskiej przez wiatr tu i tam miotanej. Przeto niechaj nie mniema taki człowiek, że coś od Pana otrzyma. Człowiek o rozdwojonej duszy, chwiejny w całym swoim postępowaniu. Tyle tekst Biblii. Apostoł Jakub zawarł w tym krótkim fragmencie swojego listu bardzo wiele istotnych dla nas informacji. Otóż po pierwsze, mamy tu nakreślony pewien cel naszego życia, zaraz do niego przejdę. Mamy tu nakreśloną drogę, sposób, w jaki Bóg ten cel osiągnie i mamy tu również określoną naszą rolę w tym procesie. Więc tutaj Jakub zaczyna od tego, że będziemy przechodzić rozmaite próby. Nasze życie będzie konfrontowane z różnymi okolicznościami, z różnymi sytuacjami trudnymi lub bardzo trudnymi lub przykrymi. I te sytuacje są wpisane w nasze życie celowo przez Boga. Celowo, ponieważ Bóg chce osiągnąć w naszym życiu pewien cel, który zaplanował i który osiągnie bez względu na wszystko. Więc jest to nieuniknione, że będziemy przechodzić w życiu rozmaite próby, rozmaite sytuacje, które będą w stanie nas nauczyć pewnego postępowania, nauczyć pewnych właściwych postaw. Po co? Po co te próby? Mamy tutaj odpowiedź, że te doświadczenia naszej wiary mają sprawić, że na koniec to dzieło będzie, dzieło naszego życia, które Bóg w nas tworzy, będzie doskonałe, nienaganne i nie mające żadnych braków. Czy potrafimy sobie to wyobrazić, że kiedy staniemy przed Panem naszym Jezusem Chrystusem, będziemy doskonali, nienaganni i nie mający żadnych braków? Najczęściej myślimy, że chodzi tutaj o te takie uwielbione ciało, w które kiedyś zostaniemy przyobleczeni. Ale wydaje mi się, że skoro te próby dotyczą tego życia tutaj, na ziemi, teraz, obecnego, to dotyczą one kształtowania naszego charakteru. A więc nie dotyczy to przyszłego, doskonałego, uwielbionego ciała, ale twojego obecnego charakteru tu i teraz. Bóg chce kształtować twój charakter, przemieniać go po to, aby uzyskać na koniec coś doskonałego, nienagannego, nie mającego żadnych braków. I w tym celu Pan Bóg, jako kochający Ojciec, musimy pamiętać o tym, że dla nas, ludzi wierzących, ludzi narodzonych z Bożego Ducha, Bóg jest kochającym Ojcem i wszystko, co robi i co dopuszcza do naszego życia, wynika z Jego miłości do nas, do swoich dzieci. Nawet jeśli to są trudne sytuacje, nawet jeśli to są przykre sytuacje, Bóg dopuszcza je z miłości do nas, aby wypracować w nas nowy charakter, żebyśmy coraz bardziej przypominali Jego Syna Jezusa Chrystusa. Po to, aby uzyskać na koniec dzieło doskonałe i bez żadnych braków. No i teraz czytamy tutaj, że jeżeli komuś z was brak mądrości, niech prosi Boga. Ta mądrość, o którą mamy prosić Boga, nie dotyczy jakiejś tam wiedzy, którą moglibyśmy się popisywać, ale mądrości w podejmowaniu konkretnych decyzji związanych z przechodzonymi właśnie próbami, z przeżywanymi właśnie sytuacjami. Ta mądrość dotyczy tego, w jaki sposób mamy nauczyć się reagować, co konkretnie mam zrobić, jak konkretnie zachować się w sytuacji, którą przeżywam.
I jeśli w takim momencie brak mi mądrości, uznaję, że po prostu nie wiem, należy się modlić wtedy do Boga i prosić, aby dał jakąś wskazówkę. Najczęściej Bóg posługuje się wtedy swoim słowem i innymi wierzącymi, którzy nam przekazują to, co mamy robić, jak się zachować i jak przejść te próby. Czytamy tutaj, że Bóg chętnie i bez wypominania będzie odpowiadał na takie modlitwy. To jest bardzo ważna informacja, że Bóg na taką prośbę o mądrość, o pomoc będzie odpowiadał chętnie i bez wypominania. Z czym się kojarzy nam wypominanie? Najczęściej kojarzy nam się z sytuacją, w której ktoś nas zawiódł, albo my kogoś zawiedliśmy i czujemy, że nie mamy prawa więcej prosić o coś, ponieważ raz już, drugi, trzeci raz zawiedliśmy kogoś. Ktoś na przykład obiecał coś komuś, albo pożyczył coś i nie oddał, obiecał i nie zrobił. I wie, że tak postąpił i czuje, że nie ma prawa prosić o następną pożyczkę czy o następną pomoc, bo już wiele razy zawiódł. I osoba, która ma prawo wypominać, że już została wielokrotnie zawiedziona, ma prawo nie pożyczyć po raz kolejny, nie pomóc po raz kolejny, z tego powodu, że została już raz, zaufanie zostało zawiedzione. Natomiast Bóg tutaj obiecuje, że nie będzie wypominał. Nawet pomimo tego, że wielokrotnie został z naszej strony zawiedziony, że nie postąpiliśmy tak, jak mieliśmy postąpić, nie nauczyliśmy się tej lekcji, zawiedliśmy, a mimo to Bóg obiecuje, że będzie chętnie i bez wypominania dalej i dalej odpowiadał, że nigdy z nas nie zrezygnuje. Więc to jest ważna wiadomość. Ale żeby człowiek nie pomyślał sobie, że o, jeżeli Bóg tak chętnie i bez wypominania jest gotów mi usługiwać za każdym razem, to może nie warto się starać, skoro Bóg i tak będzie dalej odpowiadał. No więc dlatego apostoł Jakub pisze, ale niech prosi z wiarą, bez powątpiewania. Kto bowiem wątpi, podobny jest do fali morskiej przez wiatr tu i tam miotanej, przeto niechaj nie mniema taki człowiek, że coś od Pana otrzyma. A więc jest sytuacja, w której ty możesz prosić Boga, ale nic nie otrzymasz i Bóg nie ma zamiaru odpowiadać ci na twoje prośby i cokolwiek ci dawać, ponieważ prosisz bez wiary. O jaką wiarę tutaj chodzi? Otóż wiara w rozumieniu biblijnym zawiera w sobie dwa elementy. Po pierwsze, pełne zaufanie do osoby, której wierzysz, w tym wypadku pełne zaufanie do Boga.
i pełne posłuszeństwo tej osobie, której wierzysz. W tym wypadku Bogu. Pełne zaufanie do Boga można mieć tylko wówczas, kiedy się Go zna. Tak samo zresztą jak z człowiekiem. Nie możesz ufać komuś, kogo nie znasz. Po prostu to jest niemożliwe, żeby w pełni zaufać komuś, kogo się nie zna. Dopiero im bardziej kogoś poznajesz, tym bardziej możesz mu zaufać. I to jest oczywista oczywistość. I dokładnie tak samo jest z Bogiem. Jeżeli Boga nie znasz, nie jesteś w stanie mu zaufać. Nie jesteś. Masz jakieś wyobrażenia na jego temat, najczęściej błędne, i nie jesteś w stanie mu zaufać. I jeżeli nie jesteś w stanie Bogu zaufać, to też nie będziesz nigdy posłuszny temu, co On, jego radom, jego wskazówkom. Po prostu nie będziesz posłuszny. Albo prosisz Boga, ale z założenia, z takim założeniem, że On musi odpowiedzieć według twoich wytycznych. W innym wypadku nie masz zamiaru się poddać Jego radom i posłuchać. W takim wypadku pozostaniesz człowiekiem niedojrzałym, miotanym niczym fala tu i tam, niestabilnym, bo ogólnie to ten przykład z falą morską jest obrazem człowieka niestabilnego, który nie potrafi po prostu być stały w tym, co postanowił, być wytrwały. On jest niestabilny. I to jest obraz niedojrzałego człowieka. Dojrzały człowiek to taki, który dołożył wszelkich starań, by poznać Boga, by jak najbardziej Go poznać, jak najbardziej się do Niego zbliżyć, zrozumieć, jaki jest Bóg. To człowiek, który zrozumiał, że Bóg jest dobrym Ojcem, który nie wyrządzi ci krzywdy, ponieważ cię kocha. Dopuszcza doświadczenia do twojego życia z miłości, bo chce cię wychować. Więc człowiek, który zna Boga w ten sposób, wie, że może bezpiecznie go prosić i bezpiecznie go posłuchać, bo mu się krzywda nie stanie z tego powodu. I dojrzały człowiek, dojrzały chrześcijanin jest wtedy, kiedy postanawia w pełni posłusznie odnieść się do tego, co Bóg mu przekazał jako swoją wolę, kiedy go prosimy o mądrość. A więc prosimy Boga o mądrość. Bóg w jakiś sposób przekazuje nam swoją wolę, czy to przez swoje słowo, czy przez swoje sługi, czyli innych wierzących, a my okazujemy pełne posłuszeństwo i wprowadzamy w życie, w czyn to, co usłyszeliśmy.
Niedawno miałem przykład obrazujący właśnie tą sytuację. Rozmawiałem z pewnym bratem, który żalił mi się, że ciągle, ciągle mu coś nie wychodzi, ciągle wszystko się wali, nie potrafi jakoś w tym rozwoju chrześcijańskim ruszyć do przodu. A ja, znając jego historię, powiedziałem mu, że to dlatego, że Bóg chce wyćwiczyć w tobie wreszcie taką postawę, że jeżeli ty coś obiecujesz, jeżeli dajesz jakieś słowo, to go dotrzymujesz. A ty masz wiecznie z tym problem. Wiecznie nie dotrzymujesz swoich obietnic, wiecznie łamiesz słowo, które dałeś i dopóki się nie nauczysz innej postawy, w tym wypadku dotrzymywania słowa, dopóty Bóg będzie cię próbował nieustannie. Te próby się nie skończą, dopóki ty się nie nauczysz innego postępowania. Tak działa Bóg w naszym życiu, ponieważ nas kocha, ponieważ chce nas wychować i ponieważ dąży do osiągnięcia celu, który sobie wyznaczył, a tym celem jest stawienie nas doskonałych i nienagannych i bez żadnych braków przed obliczem Jezusa Chrystusa. W ten sposób patrz na doświadczenia, które przechodzisz. Dojrzałość to przede wszystkim stabilność i wytrwałość. Niedojrzałość to chwiejność, rozdwojenie duszy. I po to są próby. I takie wspaniałości z nieba dzisiaj przekazuje nam apostoł Jakub w swoim liście. Zostańcie z Bogiem i niech te próby, przez które teraz przechodzicie, doprowadzą was do coraz większej doskonałości, coraz większej dojrzałości. Nie zniechęcajcie się. Proście Boga o mądrość, będzie wam dana, ale też postanówcie sobie, że zrobię dokładnie tak, jak Bóg mi odpowiedział. Okażę pełne posłuszeństwo. Niech tak się stanie w życiu każdego słuchającego te słowa. Z Bogiem, kochani.